Cześć kochani, tak jak Wam obiecałam wcześniej, e, dziś czytanie, jaki on, ona jest naprawdę, przyszłość Waszej relacji, e, do trzech miesięcy powiedzmy, zrobimy sobie takie czytanko. Dwie karty, kochani, dla Was do wyboru. Ktoś mnie pytał, co oznacza, że dana karta, e, jak on ma wybrać daną kartę. Kochani, jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to już tłumaczę. Kartę pokazuję Wam na przykład tą. To jest karta numer jeden. Wy się przyglądacie, zastanawiacie się, czy ta karta w porównaniu do tej karty numer dwa bardziej Was do siebie przyciąga. Która z tych kart na Was oddziałuje, która swoją grafiką czujecie od niej przypływ jakiejś energii. Wybieracie tą, czasami dwie karty oczywiście mogą rezonować i tu wtedy informacje mogą być w obu kartach zawarte dla Was. Dlatego sprawdzacie, która z tych kart z Wami rezonuje, yy, która Was przyciąga do siebie, wybieracie daną kartę, a ja na tą kartę robię rozkład dla Was. Kochani, przypominam, czytanie jest czytaniem ogólnym, nie z każdym może rezonować. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, jesteście gotowi na te czytania, bo pamiętajcie, w czytaniu prywatnym nie zawsze może wyjść to, co w czytaniu ogólnym na, na kanale, gdyż no tu karty stawiane są dla tysięcy, a tu będziecie mieć indywidualne czytanie ze swojej daty urodzenia i daty partnera, partnerki. Także tu karty mogą pokazać Waszą sytuację mm, nie na zasadzie, co Wy chcecie usłyszeć, tylko to, co jest naprawdę w głowie, w myśli, w sercu tej osoby, w zamiarze tej osoby do Was. Jeżeli jesteście na takie czytanie gotowi, serdecznie zapraszam, bo oczywiście ja nie mogę Was do niczego namówić, gdyż karty to tylko wskazówka. Dają pogląd danej sytuacji, a nie przekreślają nam relacje czy nasze uczucia i myśli. Nie decydują za nas. Pamiętajmy o tym. Kochani, nie będę już przedłużać. Jeszcze raz, to jest karta numer jeden. Przemyślcie, zastanówcie się, jeżeli ta karta Was do siebie przyciąga, wybierzcie kartę numer jeden. Jeżeli ta karta Was do siebie przyciąga, wybierzcie kartę numer dwa. Kochani, przechodzimy do czytania głównego, na które serdecznie Was zapraszam. Kochani, przed Wami karta numer jeden, przede mną karta numer jeden, karty oczyszczam i sprawdzam, jaki, jaka ona jest naprawdę.
Zaczynamy.
Zobaczymy, co karty tutaj pokażą, jakie informacje. Wypiszcie, kochani, w komentarzach, czy karty z Wami rezonują, czy tak rzeczywiście jest, jaki, jaka ona jest naprawdę. Sprawdzamy, co nam karty pokazują przy tej osobie dla Was. A więc, kochani, ta osoba, tak jak mi tu w kartach wychodzi dla Was, ma w sobie dwie natury. E, sprzeczności wręcz bym powiedziała, sprzeczności w działaniu, w myśli, w zamiarach. Jest osobą bardzo zmienną i docelowo Wy nie wiecie, na czym stoicie do końca, gdyż ta osoba jakby Odrzuca od siebie wszelkie zarzuty. Żadnej winy w sobie nie dostrzega, kochani. W niczym nie widzi, krótko mówiąc, tak? Raczej będzie popełniała te same błędy, które już powielała w przeszłości, nie ucząc się zupełnie na nich, nie wyciągając żadnych wniosków. Jak ja to nieraz mówię, raczej będzie obwijać wszystkich innych o swoje niepowodzenia w życiu, każde, jakiekolwiek, nawet te związane z pracą, z domem, z nieudanym małżeństwem, ze związkiem partnerskim, z romansem i tak dalej, począwszy od najdrobniejszych rzeczy po najbardziej istotne w jej życiu. Będzie odrzucać wszystko od siebie, będzie obwiniać innych, wszystko i wszystkich, w tym łącznie z wami może tak być, mm, o to, żeby po prostu odrzucić tą winę od siebie, tak? Ta osoba mm, patrzy przez pryzmat starych, jakby patrzy przez pryzmat przeszłości, chociaż nie do końca, kochani, gdyż ona, mm, jak to mówią, brzydko teraz powiem, ale każdy głupi ma swój rozum. I ta osoba też może nieznacznie manipulować wszystkimi, wami również, dla osiągnięcia własnych potrzeb, dlatego aby czuć się silnie, stabilnie w relacji, nie tylko w relacji, bo ogólnie w życiu ta osoba taka jest, czyli w pracy też może używać manipulacji do tego, żeby czuć lub mieć kontrolę, poczucie kontroli, bo ta osoba jakby lubi mieć poczucie kontroli, <clears throat> przepraszam, nad tym, co się dzieje w jej życiu. No, tak mi pokazuje. Z drugiej strony, kochani, ta osoba myśli też o przeszłości trochę, bo niby tu winy swojej nie dostrzega i niby wszystkich obwinia, ale do siebie ma żal o coś, czegoś żałuje, co mogło mieć miejsce między wami, co mogła zrobić inaczej lub co powiedziała, a czego teraz żałuje, tak? Jest dosyć sentymentalną osobą, tak? W sensie uczuciowym skrytą i trochę ciężko dotrzeć do prawdziwej natury tej osoby. Ciężko ją wyczuć. Dobra, idziemy dalej. Co ta osoba, kochani, ma w głowie? Co ma w głowie? I już widzimy, że w głowie ma pewne sprawy, które nie są pozamykane z przeszłości. E, ta osoba ma w głowie osobę trzecią, e, tęsknotę za tym, co kiedyś działo się w jej życiu, czego ona do tej pory zamknąć nie może. E, osoba trzecia jest na przeszkodzie, ale nie jest to osoba, z którą łączą tą osobę, o której wy myślicie, jakieś aspekty fizyczne i relacja romantyczna. Nie. Raczej bym powiedziała, że jest tu oziębłość, a łączą ich zobowiązania lub e, sprawy z przeszłości. O tak, wspólna przeszłość, mogłabym tak to nazwać. Co ma w sercu ta osoba?
No i już. Relacje w ukryciu, skryte uczucia, myśl o pożądaniu, myśl o chemii, o uczuciu niespełnionym. Tak jak powiedziałam, celowo będzie od siebie, yy, może nie tyle odsuwać, co zagłuszać wszelkie uczucia w sercu, w myśli, w głowie, gdziekolwiek, tak? Tak jakby ta osoba mm, ciebie kochała, wiedziała, że kochać ciebie nie może, kochać chciała i kochać cię nie mogła. No po prostu wiem, że to tak brzmi, ale wszystkie osoby, z którymi karty będą w tym momencie rezonowały, kochani, wy właśnie to czujecie i o tym wiecie. Bo karty zawsze mogą rezonować w dwie strony i czasami wasze uczucia po prostu się uzupełniają. Dobra. Idziemy, sprawdzamy, czy myśli o tobie poważnie ta osoba. To jest bardzo ważne w tym uczuciu. No i jak, kochani, myślicie? Czy myśli o was poważnie? Ech, powiem tak, myśli. Myśli o was poważnie. Nie traktuje was jak zabawkę, zabawić się waszym kosztem nie chce. Samej jest jej ciężko i trudno w życiu. Ale chciał, nie chciał, dla części z was wychodzi mi osoba trzecia. E, I może być ta osoba trzecia również po waszej stronie. Także tu może być relacja bardzo zagmatwana. Mm, ta osoba nie umie tej przeszłości zamknąć za sobą, co już mówiłam. Ale również dla części z Was wy nie umiecie wziąć odpowiedzialności. Czyli każdy z Was czeka, aż któreś zrobi pierwszy ruch i zostawi przeszłość za plecami, żeby zbudować Waszą wspólną przeszłość. Dopóki Wy się w tej materii nie dogadacie, ciężko Wam będzie dojść do porozumienia. Tak mi tu wychodzi w kartach. Co kieruje osobą, o której myślisz? Kochani, co kieruje osobą, o której myślisz? No coś czuję, że to czytanie to będzie hicior. <laughs> Co kieruje? Lęk. Jak to zwyczajnie bywa, po prostu lęk. Ale lęk przed czym? Przed zamknięciem tej przeszłości. Lęk przed zaczynaniem wszystkiego od początku. Ta osoba boi się porażki przy uczuciu, boi się popełnienia złej decyzji, boi się konsekwencji popełnienia tej decyzji, tak? Boi się, że oczywiście z wami zamieszka i dla części z was ona może z wami zamieszkać, wiecie? Ona może być z wami przez jakiś czas, a później ucieknie. W cudzysłowie, zawiesi relację lub będzie y, potrzebowała odetchnąć, odpocząć, przemyśleć. Dla części z was. Zobaczymy, kochani, również, czy ta relacja ma przyszłość. To też jest ważne w tym czytaniu. Takie czytania robię prywatne, jeżeli macie ochotę, także piszcie. No i co?
Relacja, czy ta relacja ma przyszłość? Nie w pełni dla Ciebie satysfakcjonująca będzie ta relacja. Nie w pełni będzie to przyszłość, o jakiej marzysz, jakiej oczekujesz od tej osoby. Eee, będzie możliwa relacja. Powiem tak, będzie możliwa relacja dla części z Was, ale to będzie relacja waszym trochę takim w cudzysłowie kosztem. Wasz, poświęceniem waszym, waszej cierpliwości, waszym, waszej ustępliwości, <clears throat> waszemu zrozumieniu sytuacji i odpuszczeniu w pewnych kwestiach, w których łatwo Wam odpuścić nie będzie. I sprawdzamy kartę rady, kochani. Karta rada mówi, abyście nie idealizowali partnera, partnerki. Na siłę nie zabiegali o uczucia osoby, o której myślicie, tak? Jasno określali to, na czym Wam zależy, aby w przyszłości nie odczuć rozczarowania, jak ja to nieraz mówię, słowem, zachowaniem lub samą osobą, bo tu możecie, wiecie, mi-, minąć się w oczekiwaniach i założeniach. Kochani, no tak mi to wychodzi. No, czytanie, powiem Wam, takie obfite w informacje, bogate. Jeżeli Wam się podobało, kochani, to czytanie, łapkę w górę, subskrybujcie, udostępniajcie, e, piszcie w komentarzach, bo Wasze komentarze to po prostu uwielbiam czytać wasze, czytam wszystkie. Nie zawsze, przepraszam Was, nie zawsze mam czas każdemu odpisać, ale każdemu zostawiam serduszko, co oznacza, że dziękuję, szanuję, yy, jestem wdzięczna. Pamiętajcie o tym, kochani. Ja zapraszam do czytania dla karty numer dwa. Zobaczymy, no aż jestem sama ciekawa, co przy karcie numer dwa się pokaże.
No i kochani, karta numer
Zapraszam. Numer dwa przede mną, przed Wami, a ja już sprawdzam, tak jak to dla pierwszej karty, jaki on, ona jest naprawdę, jaka jest osoba z Twojego serca, osoba z Twojej myśli. I sprawdzamy. Od razu na początku karty pokazują jasno i wyraźnie, iż ta osoba nie mówi Tobie wszystkiego. Jest skryta, może być podatna na wpływy innych osób, szczególnie kogoś z rodziny, ktoś, kto może stać między Wami. I wiecie co, ale jest osobą również taką, której ciężko jest coś wytłumaczyć, ciężko jest rozmawiać z tą osobą. Ona jak się na coś uprze, to już jest, wiecie, koniec, amen. Tu nie będzie, ciężko jest iść na kompromis. Raczej myśli o sobie, o tym, żeby mm, nie tyle, że o Was nie myśli, ani o nikim innym w życiu swoim własnym, ale kieruje się tym własnym swoim dobrem, tak? Słuchajcie, co jeszcze?
Ta kobieta lub ten mężczyzna bardzo lubi imponować innym, bardzo lubi yy, błyszczeć w towarzystwie, bardzo lubi towarzystwo płci przeciwnej lub płci tej samej, tak? Bo nie wiem, jak yy, kto siedzi po drugiej stronie, komu stawiam karty teraz, kochani. Co jeszcze? Ta osoba poniekąd yy, na relacje i na uczucia patrzy przez pryzmat chemii i pożądania, tej fizyczności, tej magii. Tak patrzy na uczucia. Dla mnie w kartach ta osoba to raczej, jak nieraz Wam mówię, to nie jest domator, to jest bardziej zdobywca. Osoba, która y, lubi stawiać sobie poprzeczkę wysoko. Tak mi wychodzi. No i patrzymy teraz, kochani, co ma w głowie. Co ma w głowie ta osoba? Przede wszystkim ta osoba ma w głowie niezdecydowanie. Lęk przed poważnymi decyzjami w życiu. Eee, no, tak mi, kochani, wychodzi. Lęk przed poważnymi decyzjami w życiu. Również w głowie ma jakiś mętlik. Ma yy, myśl o rozstaniu. No, powiem Wam, takie, takie ma... Nieraz Wam mówię, że jest zakładnikiem swoich negatywnych myśli. Tu nie do końca, tu jest bardziej... Coś zrobiła, być może się rozstała z Wami, być może myśli o rozstaniu z Wami, ale nie jest do końca pewna i czy, czy akurat to jest dobry kierunek, czy to jest dobry moment, tak? Yy, nie lubi i w głowie to ma, że nie lubi decydować za innych. Albo wręcz by wolała, żeby to ktoś zdecydował za nią. O, wiecie? Tak mi to wychodzi. Co ma w sercu? Sprawdzamy, co ma w sercu osoba, o której myślisz. Na pewno sprawy rodzinne. Rodzina dla tej osoby jest bardzo ważna. Sprawy rodzinne. Być może dzieci, być może rodziców. Osoba jest bardzo osobą rodzinną i te sprawy lub jeżeli miała niespełnienie w rodzinie, w sprawach rodzinnych, to ciągle ma takie, wiecie, w sercu, e, jak to, tęsknotę za takim uczuciem, wiecie? Takiej rodziny pełnej, bo ciężko jej stworzyć rodzinę pełną, albo z drugiej strony ma rodzinę, której nie umie docenić, no ale w sercu jest osobą rodzinną, o rodzinie myśli. E, karty pokazują, iż w sercu ma też myśli o tobie, tak? W sercu ma też ciebie. Dobra, sprawdzamy dalej. Czy ta osoba myśli poważnie o tobie? Zobaczcie, karty mi się same wysuwają. Czy ta osoba myśli poważnie o tobie?
Ta osoba w aspekcie związku poważnie nie myśli. Co to oznacza? Karty pokazują, iż yy, o tej waszej relacji poważnie nie myśli w sensie związku, o jakim ty myślisz, lub zaangażowaniu, jakiego ty pragniesz lub oczekujesz, tak? Yy, I tutaj raczej w tym temacie ty możesz odczuwać to właśnie, jak ja nieraz powtarzam, powielam, to niespełnienie. Yy, jakby ciągle wiatr wiał ci w oczy, jakbyś szła pod górę. Często, często używam tego słowa, bo to jest bardzo dobre określe, określenie na takie uczucia. Sprawdzamy, co kieruje tą osobą. Co kieruje? <laughs> Bym powiedziała, że jest osobą trochę narcystyczną, troszkę egoistyczną. Kieruje nią jej własna wygoda, chęć bycia, chęć bycia w relacji między wami, ale nie do końca e, zamykania tego, co w jej życiu jest. Czyli e, kieruje, no może egoizm za dużo powiedziane, że nią kieruje egoizm, ale potrzeba ciągle właśnie podnoszenia tej poprzeczki, potrzeba, ona chce, chciałaby być z wami, ale nie chciałaby z niczego rezygnować, ona by chciała na przykład gdzieś wyjechać, ale e, no jakby wszystko chciała mieć zapewnione. Chciałaby, żeby ktoś dał jej zapewnienie, że to, co ona zaczyna robić, jakie podejmuje kroki i kierunki, spełni się dla niej pozytywnie. Jeżeli ona czuje zwątpienie, że coś może nie wyjść, coś nie idzie po jej myśli, może bardzo łatwo się wycofać, zniechęcić. No, trochę taka jest, wiecie, taka jak chorągiewka, no. Ciężko troszeczkę, yy, ciężko jakby czuć bezpieczeństwo przy tej osobie. Tak mi, takie wiecie, bezpieczeństwo uczuciowe yy, w takim życiu normalnym. Tak mi to wychodzi. Sprawdzamy, czy wasza relacja ma przyszłość, bo to przecież bardzo ważne pytanie. Czy wasza relacja ma przyszłość? Ech, przez to właśnie, że ta osoba jest taka skupiona na sobie i przez osobę trzecią przy was, ta relacja przyszłości, o jakiej myślisz, może nie mieć. No, tak mi to wychodzi. Inne wasze oczekiwania przyszłości może nie być przez osobę trzecią, która jest lub pojawi się między wami. No i przez te właśnie ego wysokie tej osoby, o którą pytasz. No ale czytanie jest czytaniem ogólnym, tak? Nie z każdym może rezonować, tu trzeba by było zrobić czytanie już z waszych dat urodzenia. Sprawdzamy kartę Radę. No i widzicie, i karta Rada mówi: zastanów się, przemyśl, być może obierz inną ścieżkę niż tą, którą podążają wszyscy, tak?
Bo tu widać powtarzającą się sytuację, powielającą się sytuację, która doprowadzi do Twojego zmęczenia. A Twoje oczekiwania są inne. Jesteś osobą wrażliwą, urokliwą, rodzinną, ciepłą, a te uczucia w Tobie są jakby zabijane i zagłuszane i Ty czujesz wieczne, no ja się będę powtarzać z tym niespełnieniem, wybaczcie, ale no to jest słowo, które obejmuje wszystkie te emocje. Tak mi, kochani, wychodzi przy Was. Tak mi wychodzi przy Was. Mam nadzieję, że czytanie Wam się podobało, że w tych oczywiście samych pozytywnych aspektach z Wami rezonowało, ale z Waszym życiem, że rezonowało, bo pokazuje, jaką moc mają karty, jakie dają wskazówki, jaki dają obraz sytuacji. Ja się z Wami żegnam. Zapraszam Was na inne czytania na moim kanale, które są na bieżąco, bez czasowości, czyli nawet jak czytanie obejrzycie e, powiedzmy z miesiąca czerwca jeszcze, czy, czy nawet maja, to one są aktualne w momencie, kiedy je oglądacie, bez czasowości. Kochani, serdecznie dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za czas poświęcony mi i moim kartom. Trzymajcie się, kochani, ciepło. Do usłyszenia w kolejnym czytaniu. Cześć!